Witam Was bardzo, bardzo serdecznie, z tej strony Bunny. W dzisiejszym podszewki M4A1 Revalorisé, czyli czołg premium 8 poziomu drzewka francuskiego. Już był krótki materiał na kanale o nim, jednak stał się moją ulubioną premką, także trzeba zrobić i od podszewki. Jego głównym atutem to jest oczywiście działo, o czym już wspominałem. 390 średnich obrażeń przy penetracji na zwykłym pocisku 200 i na penetracji przy goldowym 253 naprawdę potrafi zrobić robotę. Jak mówiłem, czołg przede wszystkim dla relaksu, stoimy gdzieś dalej, nie gramy w pierwszej linii, spokojnie strzelamy. Po buffie, który dostał jakiś czas temu, naprawdę zrobił się bardzo, nawet jeśli nie mega przyjemnym czołgiem do grania. To jest oczywiście czołg, w którym nie gwiazdorzymy na pierwszej linii, nie kombinujemy, nie jedziemy zbytnio do przodu, trzymamy się z tyłu, ponieważ zbyt odważna gra tym czołgiem, może zobaczcie filmik, kończy się tak. Także nie polecam gwiazdorzyć, grać zbyt odważnie, lepiej poczekać z tyłu. Ze względu na pancerz, miękki pancerz i dość dużą sylwetkę, oczywiście ten czołg w momencie, w którym zostanie wyspotowany, fokus idzie na niego, ponieważ stanowi bardzo łatwe obrażenia dla przeciwnika. Przejdźmy jednak do konkretów. Aktualne ładowanie, tak jak powiedziałem, 390 średnich obrażeń, ładujemy 11 sekund, to jest kolejna rzecz. Nie możemy sobie pozwolić na zbyt odważne wyjazdy do przodu, ponieważ ze względu na długi czas przeładowania robimy się bezbronni i niejednokrotnie przeciwnik opchnie nam dwa strzały, trzy strzały z magazynka, zanim będziemy mu w stanie w ogóle oddać. Aktualnie ładuje 11,05, z wentylacją jest to 10,8, z racjami i z ukończonymi towarzyszami broni 10,30, jeśli dobrze pamiętam, także nie zejdziemy poniżej 10 sekund, jednak 390 średnich obrażeń naprawdę robi robotę. Jeśli chcemy robić wyniki tym czołgiem, musimy grać tak, jak nas wkurzają przeciwnicy, czyli pojawiają się, opychają nam pestkę, zanim obrócimy wieżę, już ich nie ma. Stoimy przygotowani, oni podjeżdżają z drugiej strony, znów gdzie nie jesteśmy przygotowani i znów opychają nam pestkę. Czołg, który najlepiej się sprawdza jako partyzant. Spokojnie stoimy z tyłu. Ja go porównywałem do niszczyciela czołgów, tylko że zwrotnego z szybko obracającą się wieżą i myślę, że to jest najbardziej trafne porównanie. Ze względu na dużą depresję działa, ponieważ minus 10 możemy sobie pozwolić i dość wysoką sylwetkę, tu akurat jest jego plusem. Wiele miejscówek, które nie są dostępne dla innych czołgów, dla nas będą dostępne i będziemy ryzykowali tylko pokazanie wieży, która nie jest zbyt duża. Także bardzo fajnie nam będzie się strzelać. Szybko skupia 2,3, 2119 średnich uszkodzeń na minutę, to jest oczywiście bez towarzyszy. Wytrzymałość 1400, no i jeśli zostaniemy na otwartym wykryci, to naprawdę bardzo szybko ubędzie nam punktów życia do zera. Lepiej mieć się zawsze gdzie schować i o tym trzeba myśleć. Pancerz kadłuba to 50 mm z przodu, pod niezłym kątem, także od czasu do czasu zdarza się rykoszet. 38 mm po bokach i 38 mm z tyłu. Wieża to wszędzie 63 mm. Też potrafi od czasu do czasu coś odbić, ale raczej już zakładajcie, że jeśli przeciwnik celuje, to na pewno wejdzie, bo tak się zdarza najczęściej. Oczywiście jeśli schowamy kadłub, to ta wieża nie jest zbyt dużym celem. Jeszcze nie powiedziałem o historii. Francuzi otrzymywali dość dużo Shermanów w latach 50. ze względu na umowy o wzajemnej pomocy. Jednak armata Shermana stała się zbyt słaba, więc postanowiono zainstalować 105. We Francji nie wiadomo, ile powstało prototypów i nigdy czołg nie wszedł do produkcji, jednak w takiej konfiguracji sprawdzał się całkiem nieźle w Izraelu. Jeśli chodzi o jego prędkość maksymalną, to 40 km do przodu, 16 do tyłu i powiem Wam szczerze, ten czołg mi się tak podoba, że gdyby jeździł 50 km na godzinę, to grałbym tylko nim i miał miliony kredytów na koncie. Przyzwoity czas obracania, przyzwoite obracanie 41 stopni, czasem nam to pomaga. Jeśli chodzi o kamuflaż, to warto w niego zainwestować zarówno jak na czołgu, jak i na załodze, ponieważ będziemy na początku grać z tyłu i tak jest dużo lepiej. Fenomenalny zasięg widzenia, zwróćcie uwagę, 429 z osłoniętą optyką, także 490, 390 zwykłego, także naprawdę bardzo fajnie można powykrywać. Jeśli chodzi o załogę, to na pierwszym perku obowiązkowo na dowódcy żarówka. No i tutaj mamy do wyboru albo na wszystkich kamuflaż, albo strzał z biodra, gładką jazdę, bezpieczne magazynowanie. To zależy tak naprawdę tylko i wyłącznie od Was. Ja zdecydowałem się najpierw zrobić te perki podstawowe, czyli strzał z biodra, bezpieczne magazynowanie i gładką jazdę. Dopiero na następnym kamuflaż i na trzecim robię spokojnie towarzyszy broni. Myślę, że tak zostanie. Tutaj kierowcę ukradłem do innego czołgu, także On jedzie od początku. Jeśli chodzi o moduły na ten czołg, to dla mnie podstawą to oczywiście stabilizator pionowy MK1, dosyłacz ze względu na duży czas przeładowania. Aktualnie mam założoną powłokę antyrefleksyjną, bo się zabieram za robienie marków na lufie. Zazwyczaj jest w tym miejscu wentylacja, przez co czas przeładowania skraca się do 10,80. Jeśli chodzi o pociski, to podkalibrowe pociski podstawowe, także bardzo szybko lecą. Ledwo naciśniemy pocisk, melduje się już w celu, także nie musimy celować z wybitnie dużym wyprzedzeniem. Pociski kumulacyjne i odłamkowo burzące. Ja wożę w konfiguracji 29 APCR-ów, 20 kumulacyjnych, przydają się na dziesiątkach i 2 odłamkowo burzące, to już tak naprawdę trochę pis na wodę fotomontaż. No i oczywiście apteczka, gaśnica automatyczna i duży zestaw naprawczy. Gaśnica zamiennie z racjami, ponieważ jak się zapalimy, to i tak najczęściej już nas nie ma, ponieważ idzie niesamowity fokus na nas, także na to trzeba uważać. Zapraszam Was do obejrzenia bitew na tym czołgu. Pierwsza bitwa, linia Zygfryda w trybie Szturm. Revalorisé, także postanawiam jechać na prawą stronę. Zazwyczaj zaczynam grę od prawej strony. O, delikatne zawahanie czynia na lewo, chyba jednak pojadę na prawo. Na początku zazwyczaj ustawiam się tutaj jak niszczyciele czołgów. Za każdym razem podjazd zbyt daleko powodował, że często ginąłem, także lepiej podtrzymać się z tyłu i później zobaczyć, co się urodzi. Spokojna gra procentuje tym czołgiem, zbyt szybki wyjazd, tak jak filmik pokazywał i tak jak mówiłem, kończy się najczęściej bardzo szybkim zgonem. Zresztą Revalorisé to nie jest czołg, który często widuje na randomku Ravioli. Zwróćcie uwagę, ledwo wystrzelony już jest w celu. 451, czyli grubo ponad średnią obrażeń. Depresja minus 10 stopni plus kamuflaż naprawdę pozwala tutaj w tym miejscu na spokojną grę, chociaż zostałem wykryty. Otrzymuję OD50, znów udaje się za 429, także jakaś seria wyższych losowań. Zdarza się, najbardziej boli, jak tam za 300 trafimy, ponieważ nastawiamy się zazwyczaj na więcej. Wpadło jeszcze po wykryciu 741, ładuje 1080, tak mi się wydaje, także tutaj jeszcze była wentylacja założona. Szukam w krzakach FCM-a i będziemy strzelać znowu. Generalnie mapa w tym trybie jest no generalnie obrona, tak? Także stoimy i czekamy, aż to przeciwnik będzie atakował. Prawa strona, czasem się tutaj dużo dzieje, można naprawdę bardzo fajnie postrzelać. Chociaż z drugiej strony czasem dużo więcej dzieje się po lewej, także warto się zastanowić w którymś momencie, jeśli na przykład tu się nic nie dzieje, czy nie zmienić pozycji i nie pojechać w drugą stronę. Jest RU 1, także będzie okazja strzelić dokładnie tak. Pewnie zauważyliście, że znowu mody zainstalowałem. Generalnie już mi się trochę przejadł zwykły WOT, także znów mody, za niedługo pewnie będzie znów w drugą stronę, że standardowy klient jest świetny, a to mody są złe. Zwróćcie uwagę, polujemy tylko i wyłącznie na tych graczy, którzy nieopatrznie się wychylili i którzy są w stanie zaryzykować dużo, żeby oddać jeden strzał. W tym momencie i RU, i T25/2 ryzykowały bardzo dużo. Jest znowu RU, nie mam pojęcia, czy go trafiłem, nie pamiętam. Powinienem trafić w każdym razie. Nie, ale nie trafiłem. To RU tu cały czas jeździ, kusi los i w zasadzie jak jesteśmy tu w tym miejscu, to są najlepsi przeciwnicy dla nas, ponieważ prędzej czy później będzie okazja im opchnąć pestkę. Jeśli widzimy, że tutaj nic nie podjeżdża po lewej stronie, po prawej się nic nie pcha, to spokojnie można jechać na drugą stronę, tam też czasem da się postrzelać. Jeśli dobrze pamiętam, w tej bitwie dokładnie tak było, także znów spokojnie czekamy. Z jednej strony to jest bardzo nudne, ale z drugiej strony czołg idealny, jak już jesteśmy zmęczeni, nie chce nam się kombinować w pierwszej linii, kątować, robić uników i tak dalej, i tak dalej, także wtedy sobie do takiego klikacza wsiadamy. Ze względu na kamuflaż on może stać troszkę bliżej niż niszczyciele czołgów, żeby nie zostać wykrytym, także warto o tym pamiętać. 311, czyli to jedno z gorszych losowań. Warto o tym pamiętać, bo na przykład Skorpionem G muszę stać dużo dalej niż Ravioli, żeby nie zostać wykrytym po strzale, także to jest jeszcze jego jeden wielki plus. Wjeżdża T-71, otrzymuje pierwszą pestkę, wjechał po artylerię, nie wiem, czy się nie wiedział, że tu jesteśmy, czy się nie spodziewał. W każdym razie, jak widzicie, dopina swego, już chyba trzeci pocisk poszedł z magazynka i w tym momencie by go nie było, gdyby IS nie dingnął od niego, no ale i tak się zdarza. Mamy trzeciego zabitego przeciwnika, 3000 obrażeń, wynik 7 do 8, także nic jeszcze nie jest tak naprawdę przesądzone. 8 do 8, mamy 719, a już 414 punktów, 323 przewagi w punktach życia. Tak przez przypadek mi się to zainstalowało i to w sumie jest całkiem przydatne, tak szczerze mówiąc, może nawet zostanie na dłużej. Mamy E50, mamy ISA trzeciego, T25/2, także dla mnie w tym momencie największym zagrożeniem jest E50. Zresztą Ravioli to nie jest czołg, którym się można uwikłać w wymianę, raczej trzeba, tak jak mówiłem, pojawić się, opchnąć pestkę, schować się, pojechać od drugiej strony i tak dalej, i tak dalej, żeby mieć pewność, że przeciwnik nie ma tutaj wycelowane, bo jeśli ma, no to nie ma możliwości tak naprawdę nie oberwać. Możemy się kątować, tutaj chyba nie będę robił tego w tej bitwie, bo nie będzie okazji, ale też to jakiś przynosi skutek, że czasem wejdzie na gąski. Jest T-34-1 i jest E50, który jest dla mnie największym zagrożeniem, także otrzymuję trafienie tutaj już z pocisku kumulacyjnego, ponieważ nie wiedziałem, czy go spotkam przodem, czy będę mógł coś w stanie zrobić, chociaż tak naprawdę mógłbym go spokojnie przebijać w wieżę przy 200 penetracji, ale wtedy myślałem inaczej. No w zasadzie w tym momencie, gdyby nie był pocisk kumulacyjny załadowany, to bym go przebił i poszło na gąskę, no i niestety trzeba będzie kombinować. Dalej zwróćcie uwagę, nasz IS, który cały czas bawił się w niszczyciela czołgów ze mną. W końcu się obudził, jedzie odważnie przed siebie. Ja spokojnie czekam, liczę, że to E50 się wychyli. Mamy trzy średnie czołgi do zabicia, jeden niszczyciel i jedną artylerię. Na nasz jeden ciężki czołg, czołg średni i dwa niszczyciele, także w zasadzie ze mną to trzy. T25 przez 2 wygląda na to, że go nasz bohater odeśle do garażu. Dokładnie tak się stało, także trzeba teraz zrobić coś z E50, zaskoczyć w jakiś sposób, żeby on nie miał okazji oddać na nas strzału. W tym momencie otrzymuje IS dość tęgie baty. Okazuje się, że jest jeszcze Leopard PTA, który był pełny, teraz ma chyba coś koło 1400-1500 punktów życia. Na szczęście szybko mu ich ubywa. Pamiętam, że jak zobaczyłem tego Leoparda, to stwierdziłem, że to będzie pewnie przegrana, bo nie spodziewałem się, że będą mieli czołg pełny jeszcze o tej porze bitwy. No i teraz jest okazja zaskoczyć któryś z czołgów. T-34-1, który grał najagresywniej w tym momencie, odprawiony. E50 szarżuje, także trzeba się schować, przeładować i można strzelać. Udaje się go odprawić, zostaje artyleria. 489 obrażeń, 1597. Jeśli dobrze pamiętam, zobaczymy to później w tabeli wyników, był za tą bitwę as pancerny, także całkiem, całkiem ok. Jedziemy, jedziemy i gdzie ta artyleria? Jeśli chodzi o ten czołg, no kurczę, gorąco wam go polecam. Znaczy, to nie jest czołg tak na pewno dla super początkujących. Trzeba znać trochę miejsc, trzeba mniej więcej wiedzieć, skąd nas wykryją, skąd nie, skąd możemy strzelić, jak strzelić. Zapraszam was na drugą bitwę. Bitwa nie tak obfita w obrażenia, jeśli dobrze pamiętam, ale nie tutaj to jest najważniejsze. Mamy losowanie na 10 poziomy, mamy ISA 7, Centuriona AX, obiekta 268, obiekta 261 i tak dalej, i tak dalej. Także jesteśmy raczej, jeśli nie zagramy z głową, to jesteśmy stricte pożywką dla wyższych poziomów. Zwróćcie uwagę, że w momencie, kiedy taki IS strzeli z 490 średnich obrażeń, to potrzebuje 3 strzałów, żeby nas wyzerować. Po dwóch nam się już w ogóle odechce grać. Centurion troszkę więcej, ale my z kolei nie jesteśmy w stanie mu zbyt wiele zrobić. Obiekt 268 to nawet nie mówię, wystarczą dwa strzały. Obiekt 261, jak mu wylosuje i dobrze trafi, to schodzimy na 1, także w takich sytuacjach Revalorisé musi grać dużo, jeszcze bardziej ostrożnie niż gra do tej pory. Już tam obiekt 268 wjeżdża. Jeśli chodzi o samo działo, tak jak mówiłem, ono dostało buffa. Naprawdę jest bardzo przyjemne, ono oczywiście potrafi zasiać niespodziewanego kartofla. Zresztą w tej bitwie to zobaczymy, ponieważ będzie fajne porównanie, jak trafia. Najgorsze, co może być, przepadło 390 obrażeń, trafiliśmy w gąsienicę Rutu. Też warto pamiętać, zresztą to jest pewien fenomen, radzieckie działa w papierach są niecelne, a strzelają niesamowite rzeczy, a francuskie i niemieckie z kolei są celne na papierze, a różnie to bywa w rzeczywistości. Takich strzałów na gąskę jest naprawdę aż za dużo, bym powiedział, przy nie w pełni skupionym celowniku. Jest VKB, na szczęście bokiem, bardzo niskie losowanie, a nie, całkiem ok, 390 ma średnich, także możemy spokojnie pokombinować. To był pocisk podkalibrowy. Chyba nie miałem zamiaru już strzelać w tą fałkę, ponieważ nie załadowałem golda. Zwróćcie uwagę, jak tutaj przeciwnicy się wysypują. To jest oczywiście bardzo dobra dla nas sytuacja. 407 całkiem ok, ponieważ proste obrażenia, jeśli nie damy się komuś ustrzelić tam z dalsza. Obiekt 261 na szczęście pudłuje. Ani mnie, ani koledze w Patriocie nie zrobił zbyt dużo, także świetna informacja dla nas. Jest Centurion Action X, gdzieś poleciało zupełnie nie wiadomo gdzie. 1 do 2, sytuacja, no może jeszcze nie niewesoła, ale z tamtej strony Mausien puszuje VKB, Centurion, także dość odważnie. Liczę, że zniknąłem temu Centurionowi. Nie, to już jest te 26,5, coś jestem w stanie zrobić, tylko trzeba spokojnie poczekać, pokombinować, czy uda się ustrzelić. Jak na razie 1138 po podświetleniu, 783 swoich obrażeń, czyli dwa strzały. Nie jest zbyt fajnie. Tutaj zwróćcie uwagę na drugą stronę, jest IS-7 wyzerowany, prawie wyzerowany jeszcze żyje. Poluje na tego T26, no i to jest właśnie to, o czym mówiłem. Czasem można przysnąć, bo tak siedzimy, patrzymy na ten monitor, aż coś wyjedzie, coś wyjeżdża i nagle zanim zbierzemy myśli, to już przejechał, także też warto o tym pamiętać. Postanowił się wychylić kolejne pudło, nie, w zasadzie rykoszet, tym go nie pokonamy, nie wiem, czy to na wieżę poszło, ale celowałem w kadłub.
Co mnie na początku sprawiało problem? Patrzę na to działo, jest ogromne, także nie wiem, podświadomie ja będę wszystko przebijał. No i niestety tak nie było. Zresztą i tak mam wrażenie, że to działo przebija znacznie mniej niż powinno przebijać przy 200 penetracji, ale być może to tylko i wyłącznie moje wrażenie. RHM za 501 mnie trafił, także to co mówiłem, jeszcze dwa takie strzały i jesteśmy w garażu, 2 do 5, także trzeba trochę pokombinować, trzeba coś zrobić, żeby tą bitwę jeszcze wygrać. Centurion jeszcze tam jedzie, także w połączeniu z Patriotem nie, Patriota już nie ma. Gdzieś próbuję jeszcze znaleźć przestrzał, 4 do 5 udaje się nadrabiać. Jak się okazuje po moim podświetleniu ten Centurion, także całkiem ok. STA1 tam puszuje. Zaraz zobaczymy, co im z tego wyjdzie. Ja tutaj widzę, że wybitnie się zastanawiam w tej bitwie, albo teraz coś pisałem na telefonie, albo coś. Mamy Patriota, mamy T20. Nie chciałbym otrzymać trafienia od ISA 7. Zresztą tak naprawdę nie mogę sobie na to już pozwolić. Mamy 2076 punktów życia przewagi, 2408, jest 5 do 5, także całkiem okej. Zwróćcie uwagę, że ja bardzo niewiele zrobiłem na tym etapie i kiedyś popełniałem podstawowy błąd, pchałem się do przodu, bo trzeba jakieś obrażenia zrobić, co jest oczywiście błędem. W tym momencie STA1 wyrwał chyba od ISA 7 za 490, a nie, od Defendera, także ja podejmuję decyzję, że jadę na YOLO dobić ISA 7, ponieważ to nam na pewno pomoże. Pocisk kumulacyjny załadowany, pięknie pokazał brzuszek, także do widzenia. Empirycznie dowiedziałem się, że nie ma przede mną żadnych niszczycieli czołgów, bo nie oberwałem trafienia, także są powody do zadowolenia. Jedzie Mausien z drugiej strony. Cały czas miałem uczucie, że przegrywamy tą bitwę i że tą bitwę przegramy ostatecznie, widząc teraz, ile jest punktów życia, ponieważ wtedy jeszcze tego nie było. Nie ma się o co martwić. 490 obrażeń od Defendera. Defendery też coś są bardzo magiczne moim zdaniem i nawet z penetracją Skorpiona 313 potrafią odbić niesamowite rzeczy. Byłem pewien, że nie wejdzie, a tu weszło, zwróćcie uwagę, prosto w wieżę Mausiena 253 penetracji zrobiło, 250, przepraszam, zrobiło swoje. Czekam, aż zniknę, żeby mnie artyleria nie ubiła. Jest RHM, także będzie być może okazja wyłączyć go z bitwy. Wygrywamy 2 do 9 do 6. Jest trzeci zabity przeciwnik. 1571 obrażeń, no i typowo po partyzancku tak naprawdę. Tutaj nie ma żadnego szarżowania. Znów czekam, aż arta zniknie. Mamy tam jeszcze Isa, mamy Defendera, który jest oczywiście dla mnie od przodu sporym problemem.
Ja się tak zastanawiam, jak ten Defender będzie wyglądał za miesiąc, czy oni go delikatnie dostanie Ninja Nerfa, czy nie, ponieważ teraz bywa naprawdę problematyczny do przebicia, nawet mając 200 penetracji, w dolną płytę często nie wchodzi. Co więcej, ostatnio strzelałem ze Skorpiona G313, miałem pocisk złoty załadowany, strzeliłem go pod kątem 90 stopni w przednią płytę i też ding, to po prostu nie miało prawa się wydarzyć, a jednak, także nie wiem, o co chodzi z tymi isami, ale po prostu odbijają dużo więcej niż powinny, także aż chcę się otworzyć portfel i sobie kupić jednego, ale wstrzymałem się i poczekam do momentu, w którym sprzedadzą już wystarczająco dużo. Teraz zwróćcie uwagę, będzie festiwal strzałów do obiekta 268. Pierwszy strzał idealnie w celu 360, czyli poniżej średnich. No i strzelamy znowu, zwróćcie uwagę. Chcę wam zwrócić uwagę na kapryśność działa, bo to bywa. W tym momencie trafiliśmy, jest ok. Zaraz się okaże, że nie tak tą sytuację zapamiętałem, jak powinienem. Jest drugi w ogóle, ani pierwszy, ani drugi strzał nie poleciał nawet blisko miejsca, w którym celowałem. A teraz zwróćcie uwagę dla równowagi, co stanie się tutaj. Widzę dosłownie totalny skrawek obiekta 261, idealnie w celu. Także oczywiście nie narzekam. Narzekam tylko, że ta 268 nie udało się jeszcze opchnąć jednej pestki. 2675 obrażeń, także powiedzmy, że przyzwoicie. W tej bitwie nie wydarzy się już nic, także zapraszam Was do obejrzenia tabel wyników. Jeśli chodzi o pierwszą bitwę, to wystarczyło na zrobienie asa pancernego, do tego zwiadowcy, brutala, pojedynkowicza, wojownika i ogień skuteczny, do tego czołgista snajper. Wejdźmy w szczegóły. Oddanych 14 strzałów, 13 dosięgnęło celu i 12 spenetrowało, 4189 obrażeń. Zwróćcie uwagę, jak na meda 2100 obrażeń zrobione z dystansu większego niż 300 metrów. Nawet odbiłem 390, także całkiem nieźle. Do tego dorzucone 1597 asysty, zarobek 102 tysiące na czysto. Wystrzeliłem kilka pocisków złotych, także myślę, że całkiem ok. Mogłoby być ze 125 tysięcy, gdybym nie strzelał pociskami premium. Zobaczmy drugą bitwę. Tak jak mówiłem, druga bitwa nie była już tak obfita, także tylko i wyłącznie pierwsza klasa, zwiadowca, pojedynkowicz, wojownik, ogień skuteczny. 13 oddanych strzałów, 12 w celu, 8 spenetrowało, 2675 obrażeń, 1908 z dystansu większego niż 300 metrów.
Uszkodziłem 8 pojazdów, wykończyłem 4, 1800 dorzucone po spocie, no i zarobek oczywiście też sporo mniejszy, ponieważ 94 268 brutto, a na czysto po odjęciu naprawy i amunicji premium 41 300 wyszło 46 152, także myślę, że przyzwoicie jak na 8 minut bitwy. Tak się prezentuje ten czołg. Ja oczywiście go Wam gorąco polecam, ponieważ gra mi się świetnie. Żegnam się z Wami, zapraszam Was do komentowania, lajkowania, subskrypcji. Niezmiennie mnie to motywuje, pomaga w rozwoju kanału i do następnego odcinka. Pozdrawiam, Bany.